Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z The Culling. Jest ze mną Plaga.
Siema.
Jak ostatnio.
Mam już nóż.
Już, nóż, nóż?
Uh, uh.
Już?
A jeszcze cię nie widzę, a już jestem groźny.
Je, je. Ja nie mam tu żadnego tego.
Nie no, nie widzę cię.
Czy jest dzida? Szybko.
A już ci tutaj montuję. Dobra.
Jak mnie nie widzisz? Dobrze wiesz, że masz mnie na mapie.
A no przecież, kurde, jak, nie wiem, zapominam cały czas o tym, nie?
Jeszcze cię nie widzę, ale jak mnie nie widzisz? No dobra. Dajcie mi kamyk, kamyk, kamyk.
Dobra, wbiegam do budynku.
Jeden kamyk ma.
Tup, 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 tup. Dobra, jestem.
Kamyk i bijamy. <clears throat> O!
Mam tasak, chłopie.
Git.
Gdzie mi plecak? Czemu nie ma plecaka?
A!
To jest.
Zrzuci zrzuciłem sobie patyk. Dobra? Jest dzida.
Ktoś do mnie idzie. Ktoś do mnie idzie.
To nie bij się, nie bij się. Wybijam do budynku.
Ja już spierdzielam, nie?
Biegnie w moją stronę, ja tu mam jakiś budynek.
Biegłem mu, jak wbijał do budynku, to ja wyskoczyłem, wiesz, oknem.
I dobrze, ram.
<laughs> Rambo bambo, mam tasak, jest, jest git. O nie!
Co nie?
Mamy znowu środek mapy przed, przed ten, pomiędzy nami, nie?
Iron for skin. A to zazwyczaj tak jest, jak z tego co coś zauważyłem, nie?
Bardzo słabo. Dobra, to ja obiegam od prawej. Kurde.
Jest kurwa kibel. Zajebiście potrzebna rzecz.
Weź może. Biegnij w miarę w moim kierunku już, co?
Przetrwanie. Wiesz co, ja przeglądam e, szafki, bo póki wiesz, nikogo nie ma.
A. Spoko.
Nie. Chociaż jedna pieprzona zielona skrzynka. Come on. Jest przy mnie.
No być. Coś tupta? Kurde, niedobrze.
Taktyka jak.
Git.
Someone just chop slapped another contestant with an axe.
Kogoś pocięli na kawałki.
Proszę.
Trochę, trochę się lękam, nie?
Chyba jednak nie ma, to trochę się.
Może tak być. Aż se granat robię, wiesz? Ja jestem dopakowany będę tym razem, nie?
Granat?
No, granat.
Da się zrobić granat?
Bierzesz patyk i kraftujesz go z beczką i masz bombkę normalnie.
Pieprzysz.
No.
To wypas.
Opie.
Ja o tym nie wiedziałem wcześniej.
Dobra, ja wchodzę do tego budynku, ty się już zbliżasz do niego. W sumie pod nim walczyliśmy ostatnio.
Ja już idę do ciebie, no.
To ja tam wbijam.
O, puściutko, hopie. Nic nie sprawdzone.
Jest niesprawdzone? No bo tu chyba nie ma, po tej, po tej części się nikt nie używa.
Nic.
W ogóle nikt się nie zabija, widzisz to?
Jak minąłem typa po drodze, nie? Jak dwóch już zabili. To ty nie słuchasz?
No ale dobra, no dwóch zabili na tylu co jest, no to stary.
<laughs> No.
Dopiero?
Tu jest kastet, jakbyś chciał. Stawiam, bo ja tu potrzebuję plecak.
<clears throat> Co ja mam Iron Skina i leczenie, więc plecak mi jest potrzebny.
O, jest plecak.
Masz tam jeszcze?
No właśnie. O! Man tracker.
To za o. Coś tu jest.
Co?
To ty.
Gdzie? Ja na górze jestem.
Czekaj, się wystraszyłem.
Ja na górze, schodzę na dół.
Ty, to ty, to ty, to.
Tutaj, dobra. Mam man trackera.
Zajebiście, to sprawdź, gdzie jest jakiś gościu.
E, a jak to się sprawdza?
Przyciśnij, wyciśnij sobie mantrackera i lewy przycisk myszki i się nie...
dziewięćdziesiąt dziewięć plus. I bardzo daleko.
Jesteśmy w miarę, w miarę bezpieczni.
No. W miarę spoko.
No muszę iść.
O!
Jest też coś?
Zielony drop. No.
Nice.
Już go sprawdzam. O proszę, rura.
Rureczka.
Chcesz jakąś? Bo ja mam trzy bronie już.
To możesz mi dać. Tylko ja potrzebuję sobie zrobić plecak, to poczekaj, wyjdę na dwór. Zrobię sobie plecak i pogadam.
O. Ry, py, py, ry, ry. O!
To ja.
Bogo. To upuściłeś ty, medkita.
Tak, zostaw go, zaraz go podniosę, wiesz?
Dobra. A nawet nie mam miejsca, także luz. Rozglądam, patroluję okolice. Na razie luz.
To.
Hmm?
Ja?
To jeden slot jest z tego robionego, nie?
Tak, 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 z tego znalezionego są to.
To co, chcesz tą rurkę?
Możesz mi dać, no teraz.
Eee, X. Proszę.
Dzidą się fajnie rzuca.
No. A mam tasak jeszcze, to wiesz.
To w piździec wielkie ma te... Ale jaki wolny jest skurczybyk.
No, dobra. O. O, funk. Bierę funki. No już przeżyliśmy jakiś czas, nie?
Bierzesz fanki?
Jest, jest dobrze. Że jakieś trzy minuty to już żyjemy, nie?
Zobacz mantrackera.
Okay. dziewięćdziesiąt dziewięć w tamtym kierunku.
Tamtym? Bierzemy go?
No tam na górę. Możemy iść.
Jest, jest, widzę. Na, na, na tym jest, na moście. Widzisz go?
No, no widzę go. Jest sam.
Tu nie wchodź na most, nie wchodź na most. Mocno, most można rozwalić.
Da.
Tak, jak walniesz, uderzysz w most, to on się y, zawala tak jakby.
To chcesz dołem iść?
To na to wychodzi trzeba.
Czekaj, a co tu jest?
Chyba że próbujemy.
Ty, tu jest jeden typ jeszcze. I ląduje mu ten drop.
Gdzie?
Patrz.
Wyjebiemy go na pyrkę.
Dawaj.
Czekaj.
Biega sobie dookoła. Dawaj tego typa.
Ale nas zrobi w chuja, no.
Ło, ciebie trafiłem? Ło.
Czekaj, dobra, to tego prze, przejm, przejmuj się tam nim.
Leje mnie.
Czekaj, ja otwieram personal dropa.
A? Biegnie do ciebie. Chyba się wkurzył, że mu chcesz zabrać.
Już mu zabrałem. Dawaj mi go.
Dostał już dwa razy. Masz. Ty tu bronił.
Boże, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden tył.
Ło. Dobra.
Dobra, czekaj, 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 muszę uciec. Odjeb się, mordo! Iron Skin, kurwa, chodź na mnie, come at me.
Oni się biją między sobą też.
A!
Hehe. O, się zdziwi.
Tu jest jeszcze jeden, jeszcze kurwa jeden. Co za bitka jest w ogóle, stary.
Ło, co ty gadasz?
Serio, serio. Dobra, ja się muszę uleczyć, czekaj. Uciekaj, dobili cię.
Ło, cztery... Zabili mnie.
Czterech ich tam było.
Pobili mnie, chłopie. Ale bieda. Ale bieda. Nie.
Patrz, oni nie wiem, czy to jest para, czy...
Tam jest trzech w sumie już. <laughs> Chłopie, to się zbiegło całe towarzystwo. Ale ci jedni to jest parka, bo oni razem mnie bili. Ten z tasakiem.
Ta, ci.
To jest mój tasak. <laughs>
Odpij, odepchnij go, kurwa, odepchnij, pięknie.
Bardzo ładnie. E, ci drudzy się jeszcze leją, także spokojnie. A?
Ale dostał, na perkę ci uwalę, frajerze, zobacz. Piu.
O! Drudzy się jeszcze biją dalej.
Okay.
Biją się. Ale tam już... Nie, chyba się poza... Nie, jeden uciekł. O!
Odepchnij go, odepchnij go, kurwa, odepchnij go, diabeł.
To są za fajty. Ło!
Leży frajer, jeszcze raz i leży. Uff, kurwa, spierdalam stąd.
No ale to tak samo. Daj rzuć w nich, bo oni się tam we trzech biją.
Okej.
Wiesz, o, kogoś trafisz, nie?
Gdzie ten frajer? Gdzie oni są? Gdzie oni są?
No na dole się biją. O, zabili go. O kurde.
Kurwa.
Biegną teraz na ciebie we dwóch.
No i chuj.
Ło!
Aj.
Kurde. No nic.
Spanikowałem, ale to jest przesrane, cholera.
Spoko. Było dobrze. Było dobrze.
Najlepiej jest po prostu podbiec, podjedz go, podjedz go, <laughs> podbiec do niego i po prostu mu rypnąć, nie?
No. No.
Dobra, no to mamy teraz drugie podejście i zobaczymy, jak teraz nam pójdzie.
Dokładnie. Dokładnie. Działamy, grzejemy.
Rocki, Rocka, Alon, dwa K.
Wow, wow, wow. O, już widzę dwa kamienie.
Oj, kamienie, ja mam jeden, okej.
Proszę, tu jest. Tu, tu był Rock Alone, a tu jest drugi. <laughs> Już.
Okay. <laughs> A ten nie, już nie jest Alon.
No, już nie są Alone. <laughs> Były dwa roki Alony.
A teraz mam nóż.
Ja już mam dzidę.
O, jesteś w miarę blisko nawet. Też mam dzidę już.
O, no to zajebiście, pięćset to nie jest.
No.
Jakiś budynek jest pośrodku.
Teraz nie dać się zabić po drodze i będzie na... <gasps> Już typa widzę. <gasps> I on mnie też widział. Uciekam do kanału.
Chodź, chodź do moją stronę. Te kanały to chyba...
Ja wbiegłem do kanału.
To jest to gdzieś w budynku. Przynajmniej tak mi się kojarzy.
Może mnie nie będzie gonił. Porąbany typ. Nie, nie goni mnie.
Jakiś kurewsko dużo... Już to otwiera kurwa szafki, plagę.
No.
Szafki.
Biegnij trochę tak bardziej. Widzisz, jak ja biegnę?
Pan biegniesz.
No, bo ja muszę przebiec cały tunel. Dopiero z niego wyjść i dopiero tam się możemy spotkać. O.
Co to odjebało się? Coś... Strzela do mnie kurwa z pistoletu!
Pistoletu?
Z pistoletu, z jakiegoś psiu!
No, już wziął pistolet, dopiero grę zaczęliśmy.
Ale mnie nie, mnie nie złapał. No nie trafił mnie na szczęście.
Dobra, ja już jestem zaraz obok, widzisz? O, i tu jest taki budynek wysoki.
To jakiś budynek, no właśnie idę na niego.
I tu jakiś typ zaraz obok budynku się pojawił, więc on pewnie jest w środku.
Porypiemy na pyrkę. Jest naprzeciwko, jest, jest, jest przy recyklerze.
No, bankowo jest w środku.
Na dole, widzisz?
No, widzę, widzę. Widzę, może ja go podejdę. Zwróć jego uwagę.
Chodź, chodź, chodź.
Ja on mnie widzi. O, widzi mnie. Widzisz?
A mnie nie. Nie widzi.
A mnie widzi, już biegnie do mnie. O! <laughs>
Kurwa, nie mogę go trafić!
No bez jaj.
Jezus Maria, mam zeza rozbieżnego.
No trafiłeś go już.
Dobra, trafiłem go w końcu.
Skoczył. Ta i nic mu się nie stało? Myślałem, że on się zabije.
Musimy do, musisz go łapać, bo ja nie mam, nie mam staminy.
Kogo? No lata, człowieku. Chodź tu.
Pal go tam na pyrkę. Ma zero H P praktycznie. Dasz radę?
No. Mam go już.
Leży, pięknie.
Poskładany, dziękuję. Mam sto procent życia, człowieku.
Właśnie, ty masz jakiegoś perka ten na życie?
<laughs> Nie, nic mi nie zrobił po prostu. Fart. Oj, następny biegnie z łukiem.
Chodź, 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 chodź na górę.
Nie trafił mnie. No próbuję, ale mam mało, to lepiej ty zejdź do mnie, wiesz? Strzela do mnie, już dwie strzały wywalił.
Tu jest jeszcze jeden.
Ta.
No.
Żyjemy z nimi. Dobra.
Jesteś obok mnie? To ty, dobra.
Tak. Ło, tu jest jeszcze z maczetą jakiś typo. Czyli w sumie ich może być więcej. O, stary. Bo wszyscy się napierdzielają, ja tu uciekam. Ty żyjesz?
Ja się napierdalam tu z gościem i na razie dobrze idzie.
Dobra. Ja tu, tu dwóch koleś się za, zajęło sobą, więc ja ich olałem, wiesz? <laughs>
A, się odwrócił w ostatnim momencie.
Pozabijali się. Jeden w środku jeszcze żyje, uważaj.
Kurwa, rzucił mnie.
Jeden w środku będzie żył. A mam dwadzieścia osiem życia.
Ty cwelu, no przecież to nie może tak być, że ty mnie po prostu rzucasz nożem, no gościu. Się uwalę na pyrkę.
Uważaj, za tobą jeszcze jeden będzie zaraz. Idzie po ciebie.
Słyszę. To ty jesteś, okej.
Tak, teraz ja. A oni się chyba pozawijali, tak? Twój się zawinął?
Tak. Na górę uciekł.
O, oni się biją tam na górze, patrz. To chodź do budynku.
Dobra, to niech się biją, niech się biją. Ja się uleczę, ja się uleczę.
No ja tak samo. O, oni się biją.
I walimy za nimi.
Tak. Dobra, leć, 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 bo ja też się muszę podleczyć.
Dobra, healing process.
Że mnie nie zabił teraz, jak ja się leczę, nie? Dobra. Lejesz typa?
Tak! Dawaj mu w plecy.
Masz backstaby. Ło, dwa backstaby wyrwał, chłopie. Ma. Ło, kolejny backstab.
Na pyrkę go. Czekaj, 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 czekaj. Mój, kurwa. Dodziduję go. Snajper, snajper, snajper.
Mam go, jeszcze backstabem.
Masz go? Pięknie.
O, chłopie.
Nice.
Bardzo ładny. O, mam trackera jeszcze.
Zajebiście. Masz jeszcze łuk tam z niego, nie?
E, nie.
Miał łuk.
A nie, jest. Dobra, to wyrzucam ten nóż, biorę łuk.
Nice, nice.
I to taki ładny łuk.
To jest taktyczny. Dobry łuk.
No. To jak ja teraz wejdę z powrotem? Ty w ogóle wysokość nie zabiera damage'a, nie? Można skakać z takiego.
Serio?
No przecież my polecieliśmy stąd i nic się nie stało. Chyba, że nie zauważyłem.
Nie no, widziałem, widziałem, ale myślałem, że ci coś zabrało.
Ehm, dobra. Mam łuk, zapakowałem.
Tu są jakieś goście, tu jakiś crafted knife jest, okej, zwykły knife. Snipe, alarm gun, aha, to jest alarm gun, to jest to, to jest to twoje, tak?
Alarm gun, no właśnie. Też miałem ostatnio, no. Dobra, jestem.
Spoko, trzeba zrobić jakiś backpack teraz.
Tu jest niebieska, to ja ją otworzę.
Zobacz, jak tam e, tracker.
Czekaj, poczekaj.
Pokazuje kogoś.
Ło, patrz co tu jest.
Co tam jest?
Hopie. Hopie, siedem dwadzieścia jeden damage'a, szabla. <laughs>
O kurwa, nice.
No. O, chyba gaz odpalili, nie?
To jeszcze nie.
No, no nie słyszałeś? Tak było. To to nie jest to?
Ale że jakiś alarm się pokazał, ale to chyba nie jest to, wiesz?
A.
Przynajmniej tak mi się wydaje, zobaczymy zaraz.
Dobra, odpalam trackera. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów do środka mapy. Luz. Dobra, trzeba by zrobić te e, plecaczki, nie?
Ja właśnie sobie zrobiłem. Tam gościu jeszcze miałeś.
Ty wróciłeś do budynku, nie?
Tak.
A.
Chcę zrefundować ten akt.
Trackera wyrzucam. No. Ej, no nieźle nam idzie.
Ej, wywalam, wywalam tego ee, guna, śmiesznego alarm guna.
Zabiliśmy dwóch. No, nie wiem, czy nam się przyda.
Dobra. Zaraz będę miał plecaczek ten mały.
Już mam zobacz.
Hop, mam.
Nice.
Fajnie. Odpalam trackera. Nic, dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Mam jeszcze jeden budynek na dole. I widzę, że funk jest na dachu.
Już jest sporo ekip. A tam w tym budynku...
Patrz, funk na dachu. Więc chyba tam jeszcze nie byli.
Tank? Jakiś gościu tam z tego budynku do mnie strzelał. Także byli.
To jedziemy. Mógł pobiec za tobą, nie? No ale jest skrzynka z funkiem.
Ale to właśnie nie wiem, czy my go nie zabiliśmy już, wiesz tak?
A.
Wiesz tak?
Wiesz tak, no. <laughs> Ciekawe, czy wszystko zabrał.
Wiesz?
Patrz, skrzynka niebieska.
Potrzebuję dziewięć funków, dziewięć funków w sumie i będę mógł otworzyć niebieską.
Hmm? To na górze była ta y, butla z funkiem.
To idę, zajebiście.
Wel się da otworzyć. E.
O, da się.
Były schody. Pac, pac do góry. Typów żadnych nie ma.
Gdzie ty tu funki?
Na samej górze. Nie wiem, czy nie tutaj. Tu. Tam musisz skoczyć jakoś.
Poczekaj, czy ja tam... I did it.
No. Widzisz, dokładnie. Bardzo spoko. Żyjemy, mamy się dobrze.
Dobra, nice. Mam, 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 no.
Masz? Pięknie.
Ja otworzę niebieską.
Może też ci wypadnie jakaś ładna szabelka. Kto wie, kto wie.
Z niebieskiej zawsze leci poziom trzeci, wiesz?
Aha.
Także to na pewno będzie coś dobrego. Ewentualnie jakieś gówno.
No ale z poziomu trzeciego.
No, gówno. Orange juice.
Co?
Przez dwie minuty sprintujesz faster, u, u, <laughs> sprintujesz faster.
<laughs> No.
Biegasz szybciej, więcej, więcej bijesz i czujesz mniej bólu. Ej, to zajebiste w sumie. A, to jest zajebiste, to jest wszystkie te bonusy ci daje naraz.
Nie no, jest okej. Wow.
Kozak, dobra.
Dobra, to co, lecimy tam po moście. Popie, co się będzie działo.
Zobacz trackera, zobacz trackera.
No musiałby się zatrzymać. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów w tamtym kierunku.
Chodźmy prosto. Jezu, się tam mordują, kurwa, wszyscy.
Jak się tłuką. Wbijemy, a tam zostanie jeden typ, może dwóch, nie?
No i dobrze.
<laughs> Bardzo dobrze, ja się cieszę. Pyk, pyk.
Wygramy, to się uśmieję.
No, byłoby dobrze wreszcie wygrać, nie? Kurde. Już żyjemy i żyjemy, nie? Całe podejście ładne wyszło. O.
Trzech gości rypnęliśmy chyba już, nie?
No. Albo dwóch.
Czy dwóch i trzeci tam tego gościa rypnęli tamci.
A. I nikogo nie widać, nikogo nie słychać. Odpalam trackera.
Tu jest jakaś wieża w ogóle, stary, widzisz to? Chodźmy do...
E? siedemdziesiąt pięć metrów tutaj.
Którą?
Jest bardzo blisko, w tamtym kierunku. Widzisz drona, co tam lata? To on pewnie pod tym dronem siedzi.
Jak dron lata, to znaczy, że to jest drop.
Ale ten wielki dron to jest chyba centrum tej.
A.
To tu jakiś typ jest, poczekaj.
To to jest middle.
O jest, jest.
Środek.
Patrz, siedzi tu. Widzisz go?
Rypiamy, rypiamy.
Czekaj, to ja łuk mam przecież.
Zostaw.
I backstab, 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 porypany!
On chyba awczył. Ty no awczył.
Nie kapcił, ule ma fajne rzeczy! Crafted satchel, nie, dobra.
Nie awczył? To jest, człowieku, no po, poskładaliśmy go totalnie, nie?
Tu mam trackera, ziomek też. Czekaj, to sobie...
Plecakiem można w kogoś rzucić. <laughs> To jest głupie.
Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć w tą stronę.
<laughs> Plecakiem.
Chodź, zajrzymy do tej... E...
Do wieży?
Tak.
Czy tam w ogóle coś jest? Taka wieżyczka. Ale typek miał pecha. Masakra. Normalnie szok. W sumie kamerka jest. To może i będzie wejście. Nie ma. Nie ma wejścia.
Dobra, to próbujemy tutaj.
To jest magazyn.
To jest wszystko potwierane, stary, tu nic nie ma.
No, wszystko jest. Dobra, to lecimy za nimi. O, tu można sobie bombę zrobić. To poczekaj, ja sobie bombkę zrobię. Granacik.
Przydałby mi się jakiś... Lepsiejsza broń, bo mam tylko dzidę pod stołem.
Dobra. Robisz sobie bomby?
W sumie mam paper spray i mam trackera, nie mam miejsca aktualnie.
Aha, dobra, okej. To ja wezmę bombkę, nie? To lecimy. Go, go, go.
Jak tam tabela? Trzy ekipy z nami zostały.
U.
Znowu taka sytuacja.
No. Jesteśmy w pierwszej trójce, to wiesz. To już zobowiązuje do czegoś.
Już drugi raz, stary.
No.
Nie popytali, tak poczekaj.
Spoko. Pokoksy. dziewięćdziesiąt dziewięć w tamtym kierunku. Ta szabelka jest wypas. Uh.
I dlatego, kurde, jakiś javelin drugi poziom by mi się przydał.
Hmm. Cokolwiek. A nie możesz sobie ulepszyć tego spira?
To się nie da, wiesz?
Kolejnym patykiem?
Nie, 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 to wtedy się robi coś tam.
A, a łuk się robi.
A, te, nie, ta. Plujka, czy jak ona tam.
A?
Blow, blow coś tam.
O. Dobra.
Też potwierane.
No. Dobra, odpalam trackera. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów minęliśmy typa. <laughs> Wychodzi na to. Gdzieś tam.
No i on też się porusza, nie? W tamtą stronę.
No. No, bieda. Ma nic.
Nie ma, nie ma, to jest wszystko wyczyszczone. Dawaj, lecimy w stronę gościa.
O, po, po. No. Biegnę.
pięćdziesiąt dziewięć. Jakby nie mógł stanąć w miejscu siusior.
<laughs> I dać się zabić.
Przy dziesięciu minutach, przy dziesięciu minutach się zacznie skalować mapa z powrotem.
Aha. Lipa ty, bo jestem zmęczony. Tyłem się.
Weź to pójdź.
Rok.
Siary nie rób.
I już cię doganiam.
Już tu biega obok mnie.
Tak?
Jest osiemdziesiąt ode mnie. Oddala się.
Lecimy tam.
Chyba był przed sekundą w tym. Dobra.
No. Ja czy pobiegł drogą. O, ja już się przemęczyłem niestety.
Stój, stój. O, to odpocznij sobie, nie ma sensu go gonić, bo on wie, on chyba, chyba też ma mantrackera i ucieka, wiesz?
Tak? Może tak być.
Dobra, ale mamy ładne, ładne rzeczy mamy. Stary.
No.
Ja mam paper spraya, mam tego orange juice'a, no i spira, tylko jakby jakaś lepsza broń mi się przydała i jesteśmy.
Mhm. To co, sprawdzamy ten budynek jeszcze?
Który?
Wiesz, no ten tu. Może wpadł i wypadł tylko, nie? Oho.
Map closure. Dobra, dobra, dobra. Na razie zajrzymy, zajrzyjmy na szybko.
O.
Zdaję, że tak będzie wszystko pozamykane. Czy potwierane.
Otwierane. <laughs>
Otworzone.
Dobra.
Mykamy, mykamy.
To lecimy. Piszczy coś i alarmy. Co tu się dzieje? Kurka burka. Sakra. Popa popa. dwanaście minut.
No spokojnie, nie ma co biegać.
Dalej żyjemy. O stary. Co to się będzie działo? Już się nie mogę doczekać walki.
Tracker. dziewięćdziesiąt dziewięć za nami, o dziwo.
Za nami?
Hmm.
Kurde, niedobrze, bo oni będą teraz biegli do środka, nie? A wiesz, gdzie możemy?
W tamtym kierunku.
Na tych półkach skalnych, skalnych. Patrz.
Goście są w tamtym kierunku. Chodź, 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 chodź.
W którym kierunku?
W tamtym.
A, że tam.
Cały czas.
Okej. Próbujmy.
Rypnął, no.
No, jeden, albo jak będzie dwóch? Ciężej tak rypnąć ich.
Oni się jakby oddalali cały czas, bliżej środka. Przecież map closure się zaczął.
Może biegają sobie dookoła, nie? Bardzo chcą wchodzić na środek. Szukają rzeczy. Tam jest jakiś domek, ale pootwierany.
dziewięćdziesiąt osiem, jest, są, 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 są tutaj, już się zbliżamy do nich. W tym kierunku.
Widzisz ich? pięćdziesiąt osiem?
dziewięćdziesiąt osiem.
Powinno ich być...
cztery.
O, widać ich. Tu są. Dobra, po prawej.
trzy.
Widać ich. Widzisz? Oni się biją.
To dawaj ich.
Czekaj, ja mam łuk przecież.
Nie, nie biją się. Nie widzą nas.
Dostał z łuku. Dawaj z nimi.
Dostał, dostał w dzidę.
Eee.
Dobra, oberwał delikatnie. Hehe. Mocno oberwał.
Kurwa, tu się zamyka mapa, zamyka się mapa.
Gaz, uważaj. Dobra, uciekamy.
Mam spray, mam paper spray. Gdzie ty jesteś? Jak coś, to będę ich... Sprayuję ich i walimy na pyrkę.
No oni uciekają. No jak go nie spas...
Dobra, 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 to spokojnie, bo tamten ma już po, poniżej połowy H P.
Ło, backstaby dwa wyrwał, chłopie. No to ty jesteś, nie?
Tak?
Dobra. Na górze jest jeszcze jeden, nie?
Aj, nie trafiłem. Dostał?
Dostał. No.
Dobra, dostał. Leży, leży.
Uważaj na gaz, bo za nami jest. Uciekaj, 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 gaz.
Czekam, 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 czekam.
Jego zerże gaz, patrz, leczy się w gazie. Widzisz go?
Debil.
To przeżyje?
Dobra. Muszę się poleczyć na szybko.
Nie przeżyje tego gazu, patrz, on biegnie równo.
Nie przeżyję, nie przeżyję, nie przeżyję. Nie ma szans.
Nie, wybieg.
Kurwa, strzela do mnie gościu, strzela, strzela do mnie. Jestem na pyrkę, jestem na pyrkę, muszę się schować i wyleczyć.
Ło. Ło.
Podchodzi do mnie?
Ło, gaz. Mam go, zabiłem.
Pięknie, pięknie i uciekaj.
Dobra. Ty jesteś tutaj? Gdzie jest ten typ?
Dobra, tu już, tu już aż do tej, do, do, już chyba padł. Kurwa, tu się też zamyka.
Czekaj, bo tu...
Tam naprzeciwko nas jakiś kościół, dawaj w dżunglę, dawaj w dżunglę, musimy jakieś drzewo mieć.
Tam jest, no. Dwóch jest. Czekaj, bo oni strzelają do nas. Tu są drzewa, patrz, e.
Olej, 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 olej. Tu już się, ma-, już mapa się, kurwa, tu nie zamyka.
Pobiegłeś z całkiem drugiej strony. Ziomek, bo oni do mnie walą. Kurde, mogliśmy tam zostać, gdzie byliśmy.
Kurwa, dostałem.
Uważaj.
Aj. Czekaj, mam, mam spray, mam spray.
Dobra, on też dostał. Chyba oni tu już są.
Z ich tu dwóch. O kurwa, zażygałem się. W dobrym miejscu. Bombę mi rzucił.
Ło, bomba.
trzydzieści H P mam.
To chyba moja. Nie, to była ja. Wow. Ile oni tego mają, człowieku?
Czekaj, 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 uważaj, uważaj, uważaj.
Leje mnie. Dobra. To już są lasty, nie?
Dostał, dostał po oczach.
Ło, dostałem sprayem.
Kurwa, ja też dostałem.
Dobra, już jest lepiej. Dawaj go. Dostałem staba, kurde.
Kurwa, wyrzuciłem broń. A, padłem.
Ta.
Przez przypadek cisnąłem X i wyrzuciłem broń chyba, wiesz? No nie jestem pewien na przykład.
Ta. Ło. Oj, dostałem w pierdziel.
No, ostatnia dwójka nam dobiła.
Kurde.
Ostatnia dwójka nas dobiła.
Ale dobrze było. Nieźle było.
Zajebiście było.
No.
Dobra, to by było na tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie.
Ładnie.
To było już ogarnięte. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Tak, trzymajcie się. Cześć.